Dino siema, jestem PoDinoKi. Dzisiaj garstka ciekawostek o braciach bliźniakach Mickeym i Jayu z Totalnej Porażki, których możemy znać z jednego ze spin-offów kreskówki, czyli Totalnej Porażki Wariacki Wyścig. jeden. Mickey boi się ołówków. Ten lęk u niego jest spowodowany tym, że kiedyś przypadkowo upuścił piórnik, a z niego rozsypały się ołówki, poślizgnął się na jednym z nich, po czym spadł ze schodów, a ołówki wbijały się mu na każdym stopniu. Historyjka pochodzi z odcinka trzeciego. Poza tym Mickey boi się również drzew. Jak mogliśmy usłyszeć w odcinku jedenastym, boi się ich od momentu, kiedy grając drzewo w szkolnym przedstawieniu potknął się o własne korzenie i pociągnął za sobą dekoracje, które wylądowały na nim. trzy. Mickey jest jedną z ośmiu postaci Totalnej Porażki, które posiadały przerwę między zębami. Pozostałe to Rodney, Sugar, Leonard, Mike, Chef, Cody oraz przez jakiś czas Heather po tym jak LeShawna wybiła jej zęba. cztery. Mickey przy dużych prędkościach dostaje krwotoku z nosa, przez co kiepsko znosi wszelkie loty samolotem, jazdy samochodem czy jazdę windą. Dowiadujemy się tego w pierwszym epizodzie wariackiego wyścigu podczas zadania polegającego na wejściu na wysoką wieżę za pomocą schodów bądź windy, gdzie bliźniacy wybierają schody ze względu na przypadłość Mikiego.
Schody. Przy dużej prędkości Mickey ma krwotok z nosa. Dlatego ciężko znosi loty i wiecie, jazdę na wysoką wieżę. Au! Pociąłem się!
W pierwszym odcinku dowiadujemy się również, dowiadujemy się w pierwszej interwizji bliźniaków, że z kolei brat Mikiego, czyli Jay, kiedy był mały, wpadł do gniazda sowy, po czym sowiątko wleciało mu do lewego ucha i od tamtej pory słyszy w nim odgłosy tego zwierzęcia.
Wiele przeszliśmy, ale to nie klątwa, tylko trochę mamy <laughs> pod górkę. Jak wtedy, gdy jako dzieciak wpadłem do gniazda sowy i sowiątko wleciało mi do ucha. Dlatego do dzisiaj z tej strony słyszę hu, hu, hu. Ciągle się z czymś zmagamy i dajemy radę. Czekaj, zamieńmy się. Słyszę hu, hu, hu.
sześć. Jay ma alergię na orchideę. Kiedyś chorował na dżumę. A poza tym, jeśli przetłumaczymy jego imię, czyli Jay z języka angielskiego na polski, to wyjdzie nam sójka, czyli pewien gatunek ptaków. dziewięć. Obaj bracia mają nietolerancję laktozy. dziesięć. W polskiej wersji językowej kreskówki Mikiego i Jaya dubbinguje ta sama osoba co Duncana w Totalnej Porażce Przedszkolaki, czyli Maksymilian Michasiów. jedenaście. Do stworzenia wyglądu bliźniaków posłużył prototyp postaci Camerona, który wygląda właśnie tak. A teraz macie porównanie z modelami Mikiego i Jaya. dwanaście. Mickey i Jay posiadają własny soundtrack. Podobało się? Jeśli tak, to daj łapkę w górę i subskrypcję.